Mm. Cześć. Dzisiaj będę piekł karkówkę. Mam tu taki kawał mięcha, widzicie, półtora kilograma karkówy. Ona już jest przyprawiona, stała sobie od wczoraj w lodówce. Jest cebula, czosnek, pieprz, yy, sól i kolendra. A, bo ja tak lubię, ale jak kto chce, może zrobić sobie inaczej. I co robimy z tą karkówą? Władujemy ją w takie aluminiowe pojemniczki, tak? Owiniemy to szczelnie, porządnie owiniemy to folią aluminiową. No i będziemy piec. I nie byłoby tu nic dziwnego, gdyby nie sposób pieczenia, bo upieczymy ją w dole ziemnym. W dole ziemnym, tak, zasypiemy ją ziemią. Musimy odpowiednio przygotować taki dołek. Według instrukcji to trzeba go wyłożyć kamieniami. Spód, tak, takimi dosyć dużymi kamieniami, małymi. Wyłożyć kamieniami, a następnie rozpalić tutaj ogień. I te kamienie będą kumulować ciepło z tego ogniska. A następnie, kiedy włożymy tu mięso i to wszystko zasypiemy, to te kamienie będą oddawać tą zgromadzoną temperaturę do, do mięsa. Bo ten dołek, włożymy tu mięso, ten dołek zasypiemy piachem. I na tym rozpalimy ognisko. Nie wiem, kto to wymyślił. Przypuszczam, że jacyś Indianie. Jak ktoś wie, to, to niech napisze w komentarzu, kto pierwszy zrobił taki dołek. Sam jestem bardzo ciekawy. Teraz to drzewo musi się tu wypalić, żeby został tylko, tylko żar. Takie węgielki. No musimy trochę poczekać.
No to zaczynamy. Przełożymy karkówę do tego pojemnika, ale najpierw damy kilka ziemniaków na spód, które będą dodatkiem do tego mięsa. Troszkę posolimy, tak. Ok. O, cebulę jeszcze. Cyk. No i mięcho. Zmieści się? Mieści się. Wymierzone. Dobra, tu też ziemniaki. Ciach. A, sorry. Trzeba podlać. Tak. Dużo folii. Też. Kilka warstw trzeba dać. Żeby przy wyjmowaniu z ogniska nam się to, z tego dołka, nie ogniska, żeby nam się to nie rozpadło. A poza tym musi być szczelnie. Bo wszystko, to wszystko musi się tam udusić. Gdybyśmy byli w Afryce, to takie mięso by się zawinęło w liście palmowe. W Europie, no, w liście chrzanu. No, my jesteśmy w Europie, dokładnie to w Skorzęcinie, no ale pod koniec grudnia niestety nie ma chrzanu. Więc zawiniemy to w folię aluminiową. No, myślę, że wystarczy. Przyznaję się, że robię to pierwszy raz, więc jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. No, drzewo nam się ładnie wypaliło. Same węgielki takie, tak, kamienie nagrzane. A to kładziemy mięcho.
No i czekamy jakieś dwie i pół godziny. Tam pod spodem jest półtora kilograma mięcha. Niesamowite. Czekamy, bo co nam pozostało? Moja samotnia. A tu pradawny piekarnik. No nic, chwila prawdy. Co z tego wyszło? Będzie gorąco. Pachnie niesamowicie. Ale pachnie. Mm. <laughs> Pycha. Mm. Mm.